Alienowe intro.
Siemanko, jestem mister Alien. Ja to jest mój pierwszy escape. Yy, o nazwie Mapgaby mister Alien. Przyleciałem tu z innej planety Kutasolandia. I, I dzisiaj jest ze mną minister Śmietanka, ale on się schował tutaj, bo, bo się mnie boi. A ja tu może o...
Nie, nie, ufoki, nie, nie.
Mm, dobra, chodź tu, śmietanka. Niebieskie nauszniki.
Wypuść. Wypuść. O, no.
No, no i co będziemy sobie tutaj grać? No i co, i leć śmietanka, a masz biały ryj.
Czekaj, czekaj.
Un, u nas,
O, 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 śmietanka, patrz, śmietanka.
a u nas taki, taki, tak z takim ryjem to, to wiesz, y, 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 zapomniałem. No bo wiesz, że jestem mister Alien i, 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 i ja, ja mam taką słabą pamięć strasznie.
O nie, o nie. Spadłem.
Nie umiem skakać jak śmietanka.
No, śmietanie mi nogi podlegała, no.
A czemu ja cię bić nie mogę? To jest jakaś kurwa, jakaś inna magia ze światów.
To jest śmietana czterdziestoprocentowa.
A u nas się tak, to u nas się pije siedemdziesięcioprocentową.
Nie, najwięcej jest czterdzieści.
Kłamiesz. Dobra, kolego, trzeba to przejść.
To ja mam pomysł. Może patrz, patrz, tak scytujemy. Chodź, chodź, chodź tu. Postaw tu.
Ja nie umiem biegać.
<laughs> Postaw tu, postaw tu dirt.
Tu?
O, dirta tutaj. O, jest, dobrze.
O.
O, tak. Widzisz? O, skok. O, on się.
Ale ty jesteś zabawniś.
Chodź. <laughs> Tak, tu też.
Tu też?
No i idziemy dalej. O, o, no nie, nie. Spadłem.
O, to tu też postawię. Chodź, kolego. O.
Poczekaj, o, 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 o. O nie, o nie, no, no nie.
No to tu też postawię. O, o, o nie zaskoczyłem. To tu też postawię.
O, patrz jak fajnie, przeskoczyłem. O, wskocz tam. Ja, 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 ja chcę, patrz, nie, czekaj, czekaj, patrz.
No to skaczemy.
Śmietankowe. Nie, nie. Nie, śmietanka.
Czekaj, polecę za tobą. Yy.
<laughs> Ufoki, ja się idę schować, nie, nie, nie.
Dobra, co? Przeszliśmy escape'a? No i co, śmietanka, pożegnaj się.
<laughs> Śmietankowe, ministrowe popadki. Dziadzia.
Do widzenia, mister Alien wam zjema.